Witajcie w kolejnym odcinku z Kinkietem. Kolejny odcineczek. I znowu ciekawe rzeczy w odcinku. Dzisiaj porównanie LEDa tego co poprzednio, 4,5 W świetlówką 8 W. Nie warto tych LEDów dla oszczędności 4 W, Boże. No dobra, zapłon. No, LED jakby na początku trochę mocniej świeci, bo świetlówka się jeszcze nie rozgrzała i ma zdecydowanie według mnie bardziej białe, takie ostre światło, bardziej nieprzyjemne. A świetlówka jak na razie ma takie żółciutkie, takie no ładne, ładne. Przykryjemy klosz na chwilę. O, pokażemy z góry. Tak to wygląda. Ogółem może mi urwać film zaraz, aczkolwiek drugiej części to robić nie będę, bo ona się już w miarę rozgrzała, no to tak jak widać, no już. No, świecą porównywalnie. Ona jeszcze wiadomo, że całkiem się może nie rozgrzała, bo to tak ze 2-3 minuty trzeba na rozgrzanie jej. No to dobra, damy jeszcze na chwilę klosz. O, tak. Tak to wygląda. No zdecydowanie wolę świetlówkę i mogę polecić. Chociaż już teraz też na polskim rynku, tak w sklepach jest ich mało. Gdzieś tam w Obi się jeszcze dostanie czasem, ale to już też raczej nie Philipsa, tylko jakieś tam inne. No szkoda, bo kompakty to bardzo dobry był wynalazek. W przeciwieństwie do tych LEDów. No cóż. No tutaj trochę taka jest. To jest LED z Ikei 4,5 W. Jeszcze raz powiem, też 2700 podobno kelwinów. Versus kontra świetlóweczka kompaktowa Philipsa 8 W. Polecam raczej świetlówkę. No i cóż, no. Już się rozgrzały według mnie. Świecą bardzo podobnie, a może nawet świetlówka teraz jaśniej świeci. Polecam świetlówkę, polecam. Zdecydowanie polecam. No to tak, do następnego filmu.